Siema, siemandera widzowie. Dzisiaj nagrywamy sobie Stumble Guys. I tak, standardowo. Skiny mam takie. Mam dwa, mam dwie Green Alien i w ogóle Orange Martian. Mam jednego piłkarza. Roberto Carlos. Rychsiowaldo. Emotki standardowo. Nie mam ich za dużo. <clears throat> Ale chciałem mieć te trzy. No. To zacznijmy grę. Po prostu normalnie w życiu, najnormalniej w życiu. Rozpocznijmy sobie grę. Spin Go Round, pierwsza mapa. Jak myślicie? Dostanę się? Chyba się dostanę. Dobrze mnie wybiło, ja się tam cieszę. Coś mnie tu przed chwilą walnęło, jakiś gościu? Ale wąt, ale, albo jakiś, albo jakiś ten taki, ten kręcioł, ale w kręcioła wątpię. No i chillera! Na chillercie, na chillerce się dostałem. Zobaczymy, czy nam się uda. Dyn, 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 dyn. Lecimy, widzowie. Kolejna rundka. <clears throat> Zobaczymy, jaka tym razem. Dobra, bombardment. Okej, może być. Jak najbardziej. Moja najlepsza technika. Po prostu stój w miejscu. Po zrespieniu się, stój w miejscu. Jak się zrespisz na jakimś boku, na jakimś rogu, stój w miejscu, nie ruszaj się w ogóle. A jak zobaczysz, że cię bombardzie, to po prostu odejdź. Masz sobie zajść z tego bloku twojego wtedy. Nie, on może mieć emotkę, nie. Ja się odsuwam, bo on chyba chce mnie zrzucić. Nie, no nie mają emotki. <clears throat> Widzowie, oni mają emotki. To jest bardzo źle. Oj, bardzo źle. No i się dostałem. Brr, brr, brr. Brr, brr się dostał. Brr, brr. Brr, brr.
Uwaga, o nie, finał honey, honey drop. Kurczę, to może być ciężkie. Honey dropa to ja nie lubię. Trzeba oszczędzać bloki. Nie. Nie. Parówy. Co? Ej, ja przeleciałem przez tekstury. Mam to nagrane. Tam zrobiliście błąd. Miałem szansę jeszcze to wygrać. Gdyby nie ten błąd, bym miał większą szansę na wygraną. Kurczę, szkoda. Dobra. Kolejna rundka leci. Jungle Roll. Okej, okej. Od razu mówię, jakimś super pro playerem to ja nie jestem normalny. Ja jestem normalnym gościem, który chce sobie zagrać normalnie w Stumble Guys. O Jezu. Czemu ja mam taki duży ping? Nagle. Przecież ja mam tak dobre dane. O Jezu. Kurczę. Lecimy. Dostanę się jako drugi, ale ja sobie zrobię trika. Fajna rzecz na chowanego, he, he, he. Nie mam ni. O Jezu. Dostanę się tak, bo po prostu mi się chce. Bocik, masz się dostać, bocik. Dobrze, bocik się dostanie. Tatar, tatar, muszę cię zjeść. Dlatego się dostań. Jej, te bokser. Czemu wy tu staliście?
Są dwa gumisie. Misie, gumisie. <clears throat> Ciekawe, co się teraz stanie. Super slajd! Możemy się pożegnać. Ja wiem, że ja tu nie wygram. Jestem w stu procentach, znaczy, że nie przejdę. Jestem w stu procentach pewien. Się tak pas... Ja chcę sobie skracać, ale skracam tak paskudnie. Patrzcie, jak ja skracam źle. Uwaga. Dobra, tutaj zrobiłem dobrze. No. Tak jak mówiłem. Tak chciałem się tam zrobić. O Jezu. Kurczę. Ja wam mówiłem, ja się normalnie no nie dostanę. Lecimy z kolejną rundką. <clears throat> A, zapomniałem powiedzieć. Zostawcie pod tym filmikiem subika i lajka. Przyda mi się to do życia. Tak wam powiem. Zrobię jakąś fajną miniaturkę. Jeśli w ogóle potrafię zrobić to na telefonie. Jeśli mam wystarczająco nowy telefon. Bo dzięki temu, że mam nowy telefon, na przykład mogę dodawać dźwięki. Oho, Jezu. No nareszcie.
Sobie oglądam reklamę. O Jezu. Widzowie, zapomniałem ten odpalić, jak się kręciło koło, ale mam, ale zdobyłem pięć, patrzcie, trzydzieści pięć, czterdzieści. O, teraz czterdzieści. Myślałem, że nie dostałem. Ciekawe, jaka będzie teraz mapa. Błagam, coś fajnego. Na przykład ten Nerf Battles, bo jest jakieś nowe. To by mi się bardzo spodobało. O Jezu, ja chciałem przez to przeskoczyć. Co? Cześć, zaczęło mi lagować. Widzę. Dawaj, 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 dobiegnę. Nie zdążę. Nie zdążę. Co? Nie, no kolejny lag. Nie dostanę. Jungle Rolla to ja wręcz nienawidzę. Życie. Dobra, dawaj mi kolejną rundę. Szybciej. Jest przecież, jest przecież trzydzieści dwa na trzydzieści dwa. piętnaście sekund minęło. Co jest grane? O. Dobra. Uwaga, losuję nam mapkę. Daj coś fajnego, proszę. Proszę, coś fajnego. Icy Heights. Uuu! Uwielbiam tą mapę na sam początek. Uuu, prawie mnie to wybiło. Bo ja z tym już stanąłem. Widzieliście to, widzowie? Stanąłem na tym. Ej, kula, nie spowalniaj mnie. Jesteśmy przyjaciółmi od, od dawna.
Jak bo mocno walnąłem głową. Co, co on robi? On się nie... Jaki głupek. Co on... Nie wiem co on... Chcecie kolejny odcinek, wbijcie przynajmniej jedno wyświetlenie. Albo dajcie jednego... <clears throat> Uwaga. Co się tutaj stoi? O Jezu. Skacz. Dobrze. Dostanę się pierwszy. Jest. Dobra. Uwaga, zaraz będzie finał. <clears throat> Dobra, widzowie. Lecimy z finałem. Laser Tracer. Mam nadzieję, że tu nie ma żadnych tych. O nie, jest gościu emotikon. Nie. Mówci do mnie haker. O Jezu. A! Zapomniałam, że tu lecą cały czas lasery. No nie, no to dwóch emotikonów. Parul. Fajne. Mario Bros. X D. Dobra, widzowie. To by było na koniec dzisiejszego odcineczka. Widzimy się nie wiem kiedy. Pa, pa!